Cassie, Gregory, posłuchajcie! Z racji, że zaczęły się wakacje, zabieram was dzisiaj na wieś, gdzie będziemy pracowali! Musimy zarobić pieniążki, bo za niedługo zaczyna się szkoła! A to oznacza, że musi być wyprawka szkolna! Już mam nawet swój własny plecaczek wypierdziany. <laughs> Ale
Sharikan, ale wakacje kończą się za 1,5 miesiąca, poza tym na wyprawkę rząd daje, państwo daje na wyprawkę i czemu wziąłeś Cassie tutaj?
Boże. A czy my w ogóle chodzimy do szkoły?
na ciebie nikt nie daje. Wy nie, ale was zapiszę w tym roku. Takie są wymogi.
No nie!
Ja jeżeli chcę dostawać pieniądze za was, to muszę was wysłać do szkoły. Wiem, no straszne rzeczy, ale was się pozbędę i dostanę więcej pieniędzy. I jeszcze waszą wyprawkę przewalę. Znaczy, zainwestuję pieniądze w jakiś inny po prostu, jakieś rzeczy potrzebne mi do rzeczy.
Kiedy ty adoptowałeś Cassie? Ty mi to powiedz. Ja mówiłem ci, to jest zły pomysł.
Jeszcze jej nie adoptowałem, ale dzisiaj będziemy potrzebowali mieć pracownika, bo jedziemy na rolę przy pomocy tego wspaniałego ciągnika 6000, który super zarąbiście ciągnie i kopie zimnioki.
Ło! Ale ciebie nie stać na to.
Nie no, my weźmiemy taką bardziej budżetową wersję, ale mniej więcej coś takiego będziemy mieli. My będziemy mieli starego Ursusa z lat 60. A jak nie będzie się dało ciągnąć, to będziesz pał ciągnik. Ej, czekajcie! Ja nie mogę, co mi się stało? Ja widzę swoje własne stopy. Ej, jest złoty nóż OP, który można zakupić za jedyne 99 robuxów. Czy nasz budżet pozwala?
Jakoś mi się to nie podoba.
Czy nasz budżet pozwala na takie rzeczy?
Chyba nie.
Gregory, nie? Nie mamy tyle pieniążków?
Nie, nie, nie mamy.
Musimy na razie zarobić.
Ej, słuchajcie.
Sharikan, gdzie jest ten traktor? Jest tu jakiś...
Znalazłem wodę, znalazłem olej i znalazłem również gaz. A nasz samochód, czy tam traktor będzie najwidoczniej jeździł na gaz, bo jest bardzo ekologiczny.
Tam jest traktor. Jedziemy autem czy traktorem?
No wy zabiorę was na rolę po to, żeby sadzić ziemnioki dzisiaj albo buroki. Zobaczymy, co tam jest droższe. I no jedziemy oczywiście, że traktorem. Zobacz, jaki piękny traktor.
Sharikan, tu jest oraczka!
Jaka oraczka.
<gasps> O!
Tu jest traktor z
A, bo żeby zasadzić, to trzeba najpierw przecież, no tak, przeorać.
No właśnie.
Ej, ale tam jest dziura w krześle. Nie da się.
<laughs> Jak to się nie da
Jak to się nie...
No nie da, patrz.
usiąść? Co ty gadasz? No...
Gregory zrobił dziurę swoją dupą.
Ona już tam była.
No nie.
Nie, Cassie, przestań.
No tak się tłumacz, no. Dobra, chyba musimy tym autem jechać. Tak mi się wydaje.
Ej, no to jak to jest? To jest rola, gdzie nie ma traktorów? Nas nawet na traktor nie stać?
O nie, tu jest pole siłowe.
No, bo to jest sąsiada, on nam nie pozwala brać jego traktora.
Czekaj, no.
Nic nie powiem.
Cassie, bo ja mam taki klub z Sandropem, który bardzo nie lubi Gregory'ego.
Słucham.
<clears throat> Gregory, idźcie tam popatrz, czy cię nie ma tam czasami za tamtym drzewem.
O!
Nie ma mnie, bo jestem tutaj.
Tam jest darmowe jedzenie.
O, jedzenie!
No, dobra, no.
Dobra, Cassie, słuchaj, bo ja mam taki klub specjalny. Nie powiem ci, jaka jest nazwa, ale to jest coś związane z Gregorym.
Mhm.
I chciałbym, żebyś dołączyła do niego.
Dobra, jestem za.
Om, niom, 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 niom.
Zaspoileruję, że nie lubimy Gregory'ego w tym klubie.
Dobra.
Tak, chcesz dołączyć?
Tak, jesteśmy ugadani.
Okej. Bo kiedyś robimy takie...
Ej, słuchajcie, bo już wszystko zjadłem!
No jak zjadłeś, ty dziadu jeden, ty pasożycie cholerny?
Jak to?
Ja mam 70% głodu, ja potrzebuję coś zjeść. Mamy, ej, mamy tą gaśnicę, chłodnicę całą obśmieszną.
Co?
Czyli mam rozumieć, że traktorem sobie nie pojedziemy, bo ktoś <clears throat> skąpi 2,5 tysiąca robuxów, żeby kupić turbo, turbo fajny traktor premium, tak?
No właśnie, nasz opiekun skąpi, w końcu socjale od nas bierze.
Ja wziąłem i kupiłem plecaczek na wyprawkę szkolną, którą macie za 2 miesiące.
Sharikan, ale ten plecak dostaje się za darmo w Roblox.
Nieważne! Ważne, że ja go wam załatwiłem. A poza tym za 2 miesiące Gregory zapisuje ciebie oraz Cassie do szkoły animatroników.
Aha.
Zapytasz się, dlaczego do animatroników, a nie do normalnej szkoły.
To jest tańsza?
Otóż, bo sam jesteś nienormalny, chciałem powiedzieć. Ale tak, masz rację, również jest tańsza.
Aha!
Ty miałeś tylko i do tej pory do czynienia z innymi animatronikami. Ty nie jesteś w stanie zintegrować się z innymi dziećmi.
No.
Cassie to samo zresztą.
No jak to nie?
Cassie, czy ty poznałeś jakiegoś innego dzieciaka oprócz dziwnego Gregory'ego? Kiedykolwiek?
Nie.
Ona nie ma przyjaciół, nikt nie na urodzinach nie był prócz mnie.
No.
Ty też nie masz.
Mam bardzo dużo.
Mhm, ciekawe, gdzie oni są?
Wymień chociaż jednego ludzkiego przyjaciela, którego masz.
Ludzkiego.
Ludzkiego.
Ludzkiego, tak. No.
Jest jeszcze...
<laughs>
Czy tak myślałam?
No dobra, szkoła animatroników brzmi super. Wysadzę ją, jej!
Ale wracając do naszego samochodu, zamontuj ten silnik, zapakuj tam gaz, czy olej, czy co to tam miecie.
A!
Czekaj, czekaj, co tu się dzieje? Jak to się odpala? Jak to się odpala długo?
No bo stary silnik.
Wow! Musisz wejść.
Po prostu wejdź.
Aha, okej.
Wejdź jak...
Ale głupie.
Ej.
Cassie, musimy porozmawiać o tym, czy ty wchodziłaś w Roxy.
<laughs> Co to za te...
Nie.
Gregory, nieładnie pytać dziewczynki w takim wieku, czy kogoś wchodziła.
No bo ja się zastanawiam, no bo ja wchodziłem w klatę Frediego.
No przestań o tym mówić wszystkim!
Ja nie chcę wiedzieć, co ty robiłeś.
No nie, no ten samochód jeździ jak gówno jakieś.
Nie no, szybko jedzie, patrz na moją podróż.
Wow.
Na twoją podróż.
<laughs> Na jaką podróż?
No twoja podróż.
Ej, znalazłem jakąś tą chatę, może tam będzie traktor. I wymienimy ten szajski. Czekaj.
Okradamy sąsiada.
O mój Boże, jak to dziadowsko jeździ.
Znowu?
Trzymajcie mnie, bo nie wytrzymam zaraz. Ej, bo tu są angry farmerzy!
Parówka!
Tu są źli farmerzy!
O! Ała! No nie zamykaj mnie tu w środku!
Przepraszam.
Ja mam plan. Cassie jest nawet w tym dobra. Cassie, ty bierzesz ich na siebie i uciekasz.
<laughs> Robisz za przynętę. Tak.
Aha, takie całe życie, okej.
I biegniesz po prostu drogą, a my cię zgarniemy po drodze gdzieś tam samochodem naszym.
Masz największe doświadczenie, bo od Meneli tak uciekałaś.
Zamknij papę!
Ale jeszcze jeden! Cassie, jeszcze jeden!
Mam to w dupie!
Kasi, jeszcze jeden ci został. O nie, na mnie się zagrował.
Kasi!
O nie, nie, a Gregory jednak.
Kasi, Piotr... Nie! Sharikan, tu jest tylko jedzenie!
Ej, bo jakiś... Ej, bo coś jedzie drogą! Jakiś traktor drogą jedzie! Co się dzieje?
O!
No drogą <laughs> jakiś traktor jedzie!
Co?
Boże, co to jest?
To sąsiad się dowiedział! A!
Wow, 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 gdzie z tymi widłami?
Panie sąsiad!
Ej, stój!
O! Sharikan, coś ty zrobił!
Co się stało?
Ej, ale on jakby szybciej jedzie, bo teraz na większej ilości kółek.
Czemu on ma 4 koła z tyłu? Ten farmer skacze ci po masce teraz.
Aha.
No nie! Jedziemy, wsiadać, Sharikan, wsiadaj, musimy jechać!
No jedź! Było coś tam w środku w ogóle?
Nie właśnie.
Jedzenie i olej.
Jezu, mam pasażera na gapę.
No i zobacz, jak super jedzie.
O!
Fajnie jeździ ten samochód?
O, dobra.
No.
O!
No,
O!
Gregory, jakim prawem tu prowadzisz?
no, no. No, bo chciałbym powiedzieć, że chyba ktoś tu nie umie prowadzić samochodu po drodze.
No bo to jest jakiś grzech. Poza tym jesteśmy chyba w Kanadzie albo Australii, bo są żółte pasy.
Mówiłem ci tyle razy, że w Australii nie mamy dróg. Zapomniałem wam powiedzieć. Na początku był pewien rolnik, który zdradził mi, że zapłaci nam dużo bardzo pieniążków, jeżeli przyniesiemy mu zardzewiały nóż do masła.
Aha.
Znaczy niekoniecznie musi być zardzewiały, ale fajnie by było znaleźć jakiś nóż i mu dać. Dzięki temu zarobimy pieniądze.
A nie by było znaleźć jakieś jedzenie, mam 24%.
Ale mocne hamulce są.
Hamulce są... Fajnie by było mieć jakąś broń do walki z tymi angry farmerami. O Boże, ile mają jedzenia?
To są 3!
Ile mają jedzenia?
Ja chcę jeść!
Sharikan, ale to nie jedzenie jest najważniejsze.
A, bo mnie dziabną zaraz, jak nie jedzenie? Ja żyję po to, by jeść.
Dobra, ja będę już odpalał.
Dobra, zamknąłem drzwi.
Szybko.
Dobra, zasada taka jak normalnie, czyli w nocy ty prowadzisz, a ja w dzień.
Nie. Ej, patrzcie, tam ciężarówki jeżdżą.
Ej, faktycznie, bo tu stop, stop! No stop, piszę! Czekaj, bo to trzeba wyjść na drogę i... Czemu oni przez budynek przejeżdżają? Co tu się dzieje?
Dlaczego ten budynek jest na ulicy?
<laughs> O Boże, jakie to śmieszne jest. To to...
Trzeba szukać
Ej,
Kto to
broni!
łopata!
budował?
Widły są, widły. Nie można ich podnieść?
Nie można!
Jest jedzenie!
Dobra, zjedzcie co się da i uciekamy stąd.
<laughs>
Do auta, do auta! Sharikan, powiedz mi, czy mogę jechać.
Tylko... Nie widzę po lewej stronie, bo budynek mi zasłania. Jedź!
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 A, jadę!
Jedź!
Jadę!
Jezus Maria.
Ojeju.
Ledwo.
Boże.
Sharikan, to jest najgorsza robota, jaką mogłeś nam załatwić, naprawdę.
Najgorsze wakacje.
Jeszcze nawet nie dojechaliśmy na tą plantację.
Jaką plantację? Co my bawełnę mamy szukać?
No. <laughs>
Wypadek na drodze!
No to nie wjeżdżaj w nich. Czekaj. Czekaj, czekaj, czekaj. Musisz ominąć? O, tu policja stoi.
O. To po Gregory'ego.
O. Może oni się po prostu zabezpieczają przed tobą i specjalnie te zasieki sprowadzili.
Ej, musimy paliwo znaleźć.
To jest jakiś...
Ale no nie ma.
Stań.
Stój!
Stój.
Żeby się nie okazało, że to trzeba kupić ten traktor, który ma nieskończenie wiele paliwa i oleju i wody.
Mamy jedzenie i wodę tylko.
O, to super!
A!
Tu serio nic nie ma?
Sharikan, sprawdź, czy wodę trzeba dolać. Autku może się chcieć pić.
Co ty gadasz?
Nie, ale doleję. I tak nie możemy tego przyczepić.
Ty się tam zabawiaj z tymi farmerami.
Z tyłu jest sklep! W bagażniku mamy sklep! Możemy kupować rzeczy w bagażniku!
Jak to w bagażniku mamy sklep?
No do bagażnika nie da się wody dać, bo mamy dziurawy!
Nie mam czasu, jedziemy.
A ja to kiedy będę mógł jechać? No a mógłbyś tą klapę z przodu zamknąć? Chyba że ty jakoś echolokacją się będziesz orientował.
No powiedziałeś, że w nocy ja prowadzę, no.
A skąd wiesz, że nie jest po prostu zachmurzony dzień? Ej, stój, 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 chyba widzę tam coś.
Mi jest niedobrze. Ugh.
Jest paliwo!
Tylko...
O!
Paliwo, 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 paliwo!
Co ty zrobiłeś, Gregory, z tym autem?
Czemu przewróciliście samochód?
Co?
Sharikan, on przewrócił samochód.
Jak? Ale jak?
Ja nie zdążyłem odpiąć pasów nawet.
No to, aleś to spieprzył Gregory!
Jestem w silniku.
Wiedziałam, Gregory, że to będzie zły pomysł, żebyś ty prowadził.
Przecież to jest wasza wina, że jak wysiadaliście, to nie wiem, co zrobiliście, no.
Jestem pod teksturami?
A, no właśnie nic nie zrobiliśmy.
O nie, nie jestem jednak.
No przecież mnie trafi zaraz. Nie dość, że broni nie mamy do walki z tymi agresywnymi farmerami, to jeszcze samochód nam wzięło i wywaliło.
Sharikan.
Co?
On mi wsadza przez samochód widły w dupę.
Dobrze ci tak.
No i co? Mam wyciągnąć kamerę i nagrywać TikToka? O co ci chodzi teraz?
Ej, tu jest coś takiego jak inwentarz samochodu.
O, czyli jednak da się wsadzić do środka.
Czyli to nie jest sklep.
To jest inwentarz, a nie sklep?
<laughs>
Ja zaraz...
Aha! Ja myślałem, że tu sklep jest! Jakoś...
Ja myślę, że musimy iść do kolejnej farmy, gdzie jest samochód i tam sobie złożyć nowy.
Gregory, pozwolę ci być naszym obrońcą. Złoty nóż OP czeka na ciebie. Jeżeli chcemy gdzieś dojechać i mieć przede wszystkim możliwość zbierania zasobów, musimy mieć jakąś broń.
Zatem każesz mi zabijać farmerów, ludzi?
Tak?
Ja tylko mogę niszczyć animatroniki.
A olej?
Nie, nie chcę, żebyś ich zabijał, ja chcę, żebyś ich po prostu uspokoił. Tak permanentnie. I Gregory jedzie tym razem w bagażniku. Chodź, pakuj się tutaj. A, czyli jednak masz ten nóż do masła.
Chodź! Więc nie wsiadam do bagażnika, jedziemy.
Chodź, chodź, tu jest dzień, ja prowadzę, wypad, jest
Aha.
I do pierwszej stacji kupiłem nóż, to jadę do pierwszej stacji.
dzień. Do dupy, do dupy jedziesz, wysiadaj z samochodu, jest dzień.
Nie. Jedziemy, jedziemy, jedziemy.
Jedziesz? Albo nigdzie nie pojedziesz zaraz.
Dobra, jedź.
No czekaj, muszę odpalić ten super zgrzyt.
No szybciej.
Mógłbyś usiąść, zapiąć
Nie, jest dobrze,
Proszę cię.
pasy.
jedź.
To może pobawimy się w co widzisz za oknem.
Stary kangur farmę miał.
Zaraz ci
I ja, o.
Ej, patrz!
Kombajn!
Kombajn jeździ i zbiera! Dobra, napadamy na nich i bierzemy od nich zboże.
Jedź, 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 ja wskoczę tam!
No nie, czekaj, oni za wolno jadą. Tutaj pakujemy się.
Panie farmer!
Dziadaj go, dziabaj dziada.
Ciach, ciach, ciach!
My!
Zabił! O! Pozbyłem się, zdekapitowałem go!
Coś ty zrobił biednemu Jankowi! Janek!
Gregory znowu.
Bo to był animatronik, przecież człowiek się nie rozpada w...
I kto teraz ten traktor prowadzi? A kombajnu w ogóle nikt nie prowadzi. Czy jak wejdę w ostrza, to coś mi się stanie? A, futerko mi weźmie, przeczeszę tylko.
Myślę, że tak.
Okej.
To cześć, Sharikan!
A ja sobie z nimi pojadę.
Siadać.
Ciekawe, jak daleko dojadę na nich. Uwaga, co się teraz stanie? Zakręcą? Czy jadą jadą dalej? O nie!
Aha.
I co?
To jedziemy, cześć, Sharikan!
No bo zabiłeś go i teraz nie ma kto skręcić.
Mówiłem ci, że to był animatronik!
Sio.
Dobra, dobra, idę stąd, idę, już, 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 proszę.
Sio.
Janek był animatronikiem.
No ale czy ja mogę wsiąść?
A co jakby się okazało, że Janek był twoim tatą?
Już.
No.
No właśnie.
Nie, na pewno nie.
No właśnie. I co wtedy? Coś ty zrobił.
Farma na horyzoncie!
Dobrze. Uwaga! Hamulec.
O.
Dobra, on nie działa.
Jezu!
O!
Ała!
Okej, wychodzimy.
Pozbyłem
Ej, tu jest
O!
się go.
nóż! Sharikan!
Ej, faktycznie.
Weź.
Teraz! Teraz jest!
Po co ja nóż kupowałem?
Ej, ale nóż chciał ten ciapek! Dobra, czekajcie. Gdzie jest? M i upuść przedmioty? Wsadziłem to? Tak! Udało się! Zrobiliśmy questa! Mamy nóż w końcu i będziemy mogli zarobić pieniądze. A za pieniądzem...
Sharikan, ale to tylko ty zrobiłeś questa.
Ale wiesz, za pieniądze będę mógł może coś kupić. Na przykład traktor. Cassie, chodź, bo jedzenie znaleźliśmy. Cassie? Cassie zasnęła. No cóż.
Zostawmy ją gdzieś.
<laughs> Nie no, weź nie bądź taki. To ja myślałem, że się ucieszysz w końcu, że będziesz miał koleżankę jakąś.
No to jest bardzo zależne, słuchaj, bo wiesz, bo to jest tak, że ona dała się oszukać w Pizzaplexie i dała się, wiesz, zwabić. I przez to złe animatroniki wyszły na świat i dlatego musimy jej niszczyć teraz, to jej wina.
Mi się wydaje, że to się stało dlatego, że to ty spaliłeś Pizzaplex i go zniszczyłeś.
Nie, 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 słuchaj, bo to jest tak, że ja najpierw zniszczyłem Pizzaplex, tak, to prawda, zniszczyłem go, ale to ona wyłączyła wszystkie bariery bezpieczeństwa i te animatroniki.
Bo chciała ciebie uratować, ty ciapku, bo żeś do niej fałszywe SMS-y wysłał, że niby utknąłeś tam.
No ale to nie byłem ja, tylko to był Gregory animatronik.
<sighs> Tak, Gregory animatroniki. I co jeszcze?
No czemu mi nie wierzysz?
No bo to jest jakieś ściema.
No nie jest to ściema.
O, słuchaj, Cassie chyba w bagażniku zasnęła.
Dobra, chodź. <laughs> Cassie siedzi w bagażniku. Ej, bo farmerzy biegną, szybko!
No weź ten nóż i mi pomóż!
Nie mam noża! Nie mam złotego noża! Ja mam taki zwykły! Mój jest do masła.
No to trzeba zobaczyć, czy nóż do masła jest też fajny.
Jak dostanę karabin, to wtedy pogadamy. Chowamy jakieś rzeczy? Jakieś jedzenie?
W sumie mamy trochę jedzenia.
Ale możemy wsadzić więcej. Włączę nawet światła z przodu. Jej, kolejny samochód, który daje nam tyle światła z przodu, że nic nie widać.
Uuu.
Podoba mi się. Na pewno coś zobaczę. Ale plus jest taki, że na razie przeszkód żadnych nie ma na asfalcie. To jest bardzo dobra nowina.
Czasem są policyjne przeszkody, ale to tylko raz. Stracisz... A, wypadłem!
Bo ty nie możesz jak człowiek usiąść, prawda?
No to stań!
No wiesz, że ten samochód jest trudno zatrzymać, jak jedzie.
Nie, właśnie zatrzymać nie,
No to tym gorzej! Z tobą są zawsze...
rozpędzić go ciężko, a zatrzymać go bardzo prosto.
Z tobą są zawsze problemy. Wieczne problemy są z tobą.
Ale nie, przynajmniej się nie nudzisz.
Ale mi się nie nudzi w życiu, żebym ja musiał ciebie...
Pomyśl, jakie nudne miałbyś życie beze mnie.
Właśnie tęsknię za moim nudnym życiem. Czasami chciałbym tak sobie jak zwykły człowiek usiąść, obejrzeć... No i... Mhm.
Skończyło nam się paliwo.
No co ty nie powiesz, geniuszu, jak na to wpadłeś? No i mamy problem, bo ostatnim razem jak się zatrzymywaliśmy, to znaleźliśmy benzynę. A teraz nie.
Nie da się, dobra, pójdę zobaczyć przed nami.
Ja też. Do 2000 metrów chociaż dojdźmy.
Jestem maratończykiem. Patrz, jest domek.
Oby tam była benzyna, błagam, oby tam była benzyna. No i...
Chyba kiepsko to widzę.
Jeżeli nasz samochód nie jeździ na bele siana, to raczej nie pojedziemy dalej. Ja coś czuję, że już nie wiem kto, ale będzie się wracał pół kilometra do tyłu z powrotem po samochód. I to nie będę ja na pewno.
Patrz tu, tu na pewno będzie. Na pewno będzie paliwo.
Mhm. Gregory, znalazłem nowy dom dla ciebie.
Przecież to jest stodoła.
No właśnie! Nie chcieli w żadnym domu mieszkać. Ej, paliwo!
Paliwo jest!
Oh my god! Ja sobie muszę zjeść. Dobrze, że ci farmerzy to oni trzymają hot dogi w swoich tych.
I dużo kanapek.
Ile mamy? Tylko jedną mamy, tak?
Tak, jest olej.
To ty biegniesz, bo jest noc.
Biegnij, biegnij, Sharikan.
Nie, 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 ty biegnij.
Ja poczekam, bo ja się już zmęczyłem.
<laughs>
Poza tym ja nie mogę <laughs> nieść paliwa, bo trzymam nóż.
No to wsadź sobie do plecaczka. Pod M masz plecaczek.
No, jakiego plecaczka? No nie mam właśnie, to jest ten problem.
Nie zabrałeś plecaka spod... O Boże. Ty, ja nie mogę plecaka użyć. No nie! To gdzieś... Ja nawet tego noża nie mogę użyć.
No, to pleca... Co?
No tak, bo on się mi wsadził do inwentory.
O, no to Sharikan, kicaj tam.
Kangury nie kicają.
No to skaczą.
Ja pójdę tam, wsadzę to, ale już nie wrócę i nie zatrzymam się po ciebie. Przysięgam, nie zatrzymam się po ciebie. A wiesz co?
Ale wtedy
Pojadę w drugą stronę! Jadę z powrotem do domu! Pierdzielę cię!
Ale paliwo ci się do domu nie starczy ci paliwa.
Tak. Mam cię w 4 literach! Dobra, mamy to. Leję te dziadostwo, już tu tankuję. Cassie chyba uciekła, bo bagażnik jest pusty.
Nie, chociaż w sumie W sumie to dobrze.
Cassie zostawiła. Została liścik. Gregory śmierdzi. Nie wracam już.
Ale Cassie nie umie pisać.
Nie, to pomyliło ci się. To ty nie umiesz czytać, Gregory. <laughs>
Sharikan, na 2700 jest paliwo kolejne! Dwa baki, Sharikan!
Pamiętasz ten jeden kamień, który stał na środku drogi? Wiesz, co się stało?
Nie.
Wywaliło mi wszystkie części samochodu. Drzwi się rozleciały na boki i silnik wyleciał razem z chłodnicą. Wszystko się rozpadło.
Sharikan, bo ja mam paliwo, dużo paliwa i nóż nawet dla ciebie do walki z farmerami.
No czekaj, składam samochód, bo się rozpadł. Ej, stary, ja jechałem jakieś 20 km na godzinę, a ten samochód się rozleciał po prostu jak... Ja nie wiem, co to jest?
Dobrze, że Cassie uciekła, bo by ją... <laughs> Bo stałoby się to z nią to, co z Chiką.
A ja jadę, ciągle jadę. Tyn, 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 tyn.
Sharikan, chyba idziesz... O, widzę cię!
To pomachaj, bo nie mam zamiaru się zatrzymywać.
A to nie chcesz tego paliwa i noża i jedzenia?
Okej, no to przekonałeś mnie.
No podjedź trochę bliżej, no patrz ile tego jest do spakowania.
No on nienormalnie jak... No. Dobra, biorę i pakuję to tutaj wszystko. Widzisz, prawie całą gaz zużyłem. Ty z buta byłeś dalej.
Tak?
No tak.
Sharikan, chowam ci nóż do bagażnika.
O! Masz drugi.
Tak, znalazłem.
To ja mam do questa nóż, a ty masz do masła. Dobra, napełniłem jedno i teraz drugie. Oczywiście ty byś mógł pomóc, ale nie.
Ładuję olej. No ładuję olej do silnika.
No tak, bo oleju trzeba wlać 0,5, tak?
Jakie 0,5?
Litra.
3,5 litra trzeba było wlać.
A to dlatego może, że walnąłem o kamień i się rozlało trochę. <laughs> Czekaj, jest tu coś jeszcze? Jakiś kucyk?
Nie, wszystko już wyciągnąłem, nie ma. Dobra, Sharikan. Moje oczko widzi coś pomarańczowego. Kamień po lewej!
O, aż mam ochotę w niego wjechać. Ciekawe, co by się z tobą stało, jak jesteś na masce.
W sumie nic.
Przedmioty, nóż. Mam! O kurczaki, ale super. My!
Otworzyłem!
Ile? 5 razy muszę go dziabnąć, żeby padł.
No dobra, to złoty nóż jest lepszy, ale Sharikan, słuchaj, mamy dwa paliwka.
Pakuj to, pakuj to, jakby jutra miało nie być. Dobra.
Ale słoneczko, jak z teletubisiów.
Co ty gadasz? No nie ma uśmiechniętej buzi. Tam było chyba takie głowa dziecka w ogóle, to było creepy strasznie. Ty wiesz, że ja to gdzieś już widziałem takie słupy? No normalnie gdzieś jakby...
Tak?
A tu nawet samochody nie jeżdżą. Ale bieda.
Sharikan, jedziemy do 5000!
Ej, stój, stój, zamykaj się, zamykaj!
Nie mam czasu!
No, ej, czekaj, bo pociąg chcę zobaczyć! Chcę zobaczyć pociąg! No ty jesteś jedzie, patrz!
Pociąg Tomek!
Wungiel! Wungiel ja wiozą!
<laughs> Stary, obudź się, bo wungiel wiozą! Dobra, jedź, bo głodny jestem, zaraz wykituję. Mam 20%. Jedź szybko.
Dobra, to czekaj, to przerwa, mamy w bagażniku przecież.
A to ja muszę więcej tak razy zjeść.
Dobra.
O, parówy.
Uruchamiam auto już!
O, parówy. No, już rozkręcasz go? Jedź.
Tak, tak.
Jak ty prowadzisz? Zębami trzymasz tą kierownicę?
Nie, rączkami.
No co ty mówisz? U mnie masz głowę w kierownicy. I robisz Naruto ręce do tyłu i wypinasz, jakby cię Freddy miał w ciebie wejść zaraz.
Ale to jest na odwrót, to ja we Frediego. Ło! Patrz, tu konie będą może.
Wow! To wygląda bardziej jak hangar samolotów. Ej, konie, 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 stój! Koniki! Gdzie są koniki?
Są lejce.
Koniki? O, to co? Znaczy, <laughs> ubieraj je.
Skrzynka.
Ubieraj je na siebie! Przechodzimy na ekologiczny środek transportu teraz.
Dawaj! Ja już powoli go rozkręcam.
No, jedziesz. Ej, kolejna koniara!
Ale tu nie ma koników, jedziemy dalej.
Koniarze! Ale w którymś musi być. Ale benzyna nie?
No wygląda tak samo.
A gówno tam mają.
Nie, nie ma tam, nie widziałem. 5000! I to nie ma nic fajnego?
No jest osiągnięcie. Boss jest na 200 tysiącach. I to jest krowa, z którą się walczy. Mógłbyś się przestać bawić tą klapą?
O, zaraz cię tu zostawię.
No przestań się bawić tą klapą, Gregory.
Zaraz cię tu zostawię!
No uważaj, bo ciągnik jedzie! Ciągnik jedzie!
No widzę!
Na pewno! <laughs> O!
O!
Coś ty zrobił!
To jest tryb samolotowy! Au!
<laughs> Bo wypadniemy poza mapę! A jakby cię popchnął tak w drugą stronę, to by było kozak. No, ale byśmy szybko pojechali wtedy. Ej, wiesz, że samochód powinien mieć nitro? Tam było napisane, że ten traktor, który jest na początku, który można kupić za milion robuxów, ma nitro. Więc może tu też jest jakiś przycisk od nitra.
Ej, wiesz, jakby mi się smutno zrobiło, gdybym wydał 2,5 tysiąca Robux <laughs> na traktor tutaj, a tu nawet nie ma krówki?
No na screenach były krowy!
O nie! Nie!
Nie!
Nie!
Gregory, coś ty zrobił!
Sharikan!
Coś ty zrobił!
Myślałem, że przejadę! Zacięły mi się drzwi!
Ty jesteś ciapem!
Nie!